Nie wszyscy byliśmy przecież wczoraj w Watykanie, ale wszyscy byliśmy w Watykanie modlitwą, myślą, aktywnością i dziękczynieniem. A dzisiaj spotykam się po tej części naszego kraju, po wizycie i wyborze Chłopa Roku, spotkania z przedsiębiorcami, samorządowcami południowej Kielecczyzny, północnej Małopolski. Dzisiaj jestem tu na gospodarnym Podkarpaciu. Cieszę się, że kolejny raz na placu tej budowy możemy mówić o tym, jak ważne jest bezpieczeństwo energetyczne. Przypomnę, że każde bezpieczeństwo kosztuje, ale brak bezpieczeństwa kosztuje jeszcze więcej. Dzisiaj kwestia energii staje się kluczowa z punktu widzenia suwerenności, konkurencyjności, bezpieczeństwa gospodarki, a także podnoszenia aktywności i aktywizacji całych środowisk i przyciągania kapitału. Nie tylko tego zagranicznego, ale tego kapitału polskiego, aby on wszedł w fazę inwestowania. Otóż z całą satysfakcją chcę powiedzieć, że Podkarpacie swoją pracowitością w tych trudnych czasach wyzwań, a przypomnę, że dla Lubelszczyzny i Podkarpacia rynek ukraiński jest drugim, trzecim rynkiem eksportowym. Przypomnę, że w tych 12 ponad tysiącach firm, które eksportują na Ukrainę, jest też znaczna część eksporterów średnich, małych firm, ale też i dużych firm kapitału polskiego właśnie z państwa regionu. Dzisiaj wobec tej niepewności jest więc potrzebna jak nigdy dotąd wspólnota działań, racjonalność, obliczalność polityki, dobra współpraca ze środowiskiem samorządowym, no i powtarzanie w konkretnym działaniu, że naprawdę razem możemy więcej. Cieszę się, że jestem tutaj w Stalowej Woli. To było jedno z pierwszych miejsc, które odwiedziłem w grudniu 2012 roku, kiedy zostawałem wicepremierem i ministrem gospodarki. Wtedy czuliśmy nadchodzenie spowolnienia polskiej gospodarki. To w pierwszym kwartale 2013 roku było 0,3 PKB. Dzisiaj, gdyby nie ta Ukraina i napięta tam sytuacja, nie agresja na Krymie, te bardzo trudne relacje między Rosją a Unią Europejską, w tym także i polską gospodarką, istotna, bo 70 blisko procentowa dewaluacja hrywny, 20 już procentowa dewaluacja rubla. Miałbym Państwu świetne informacje do zakomunikowania. Polska gospodarka szła na wynik 3,5% PKB, a dzisiaj musimy zrobić wszystko, żeby osiągnąć bardzo optymistyczne w warunkach tej niepewności w handlu ze Wschodem ponad 3%. Szliśmy na 9%, Wzrostu eksportu od bardzo wymagającego, wyśrubowanego, rekordowego zeszłego roku, to jest 152 miliardów. W tym roku osiągnęlibyśmy stabilną na co najmniej 2 czy 3 lata nadwyżkę w wymianie handlowej, utrzymanie się tej proeksportowej tendencji polskiej gospodarki. Przypomnę, że mamy już ponad 40% PKB w ramach udziału eksportu w naszym PKB, a 10 lat temu startowaliśmy z poniżej 20%. Ale to, co najważniejsze, to umacniamy swoją pozycję jako kraju przemysłowego, nie tylko chroniąc dotychczasowy potencjał, ale także go, tak jak tu w Stalowej Woli, modernizując, modyfikując, wprowadzając najnowsze technologie, rozbudowując potencjał. I przypomnę, że mamy 22% udziału przemysłu w naszym PKB, a naszym celem, a moim szczególnie osobistym jest to, żeby w momencie wejścia do megastrefy ze Stanami Zjednoczonymi, żeby było to minimum 25%. Dlatego też cieszę się, że i pytałem o to i panią wojewodę, i pana posła prezesa Jana Burego, mamy istotne ożywienie także w decyzjach inwestycyjnych nie tylko kapitału państwowego, nie tylko kapitału inwestycji w postaci inwestycji zagranicznych, bezpośrednich, zielonych pól, ale także widać wyraźnie, że polska przedsiębiorczość z wielką energią zamierza inwestować. Więc będzie to dobry czas. Myślę, że te działania, które podjęliśmy w zeszłym roku, choćby o wydłużeniu funkcjonowania specjalnych stref ekonomicznych w perspektywie co najmniej do roku 2026, o zbudowaniu bardzo solidnych narzędzi wsparcia dla inwestycji, szczególnie tych przemysłowych, szczególnie tych wysokotechnologicznych, pobudzenia, co jest bardzo ważne, inwestycji w naszym sektorze energetyki. Polska jak nigdy dotąd realizuje wiele zadań, bo w miejsce bardzo ambitnego programu wygaszenia produkcji energii w 6000 mega w piecach węglowych o spalaniu poniżej 30% efektywności, wchodzimy w węglu brunatnym na inwestycje rzędu skuteczności spalania 38, w węglu kamiennym na minimum 46. Takie będą bloki w Kozienicach, takie będą bloki Opole 5, Opole 6 czy Jaworzno. Taki będzie też blok budowany w partnerstwie polsko-azjatyckim na gruntach Kompanii Węglowej, ale co mnie szczególnie cieszy, mamy świadomość, jak ważne są inwestycje takie jak w Stalowej Woli, wysokiej, bardzo efektywnej kogeneracji, łączenia źródeł wytwarzania ciepła z produkcją energii elektrycznej, bo przy nieporównywalnie niższym koszcie także budowy tego typu instalacji uzyskujemy największą efektywność. Cieszę się więc, że w tym roku z opóźnieniem, bo Ministerstwo Gospodarki chciało już półtora roku temu podjąć tę decyzję o wspomaganiu dla kogeneracji. Mamy tą perspektywę stabilnych działań w tym obszarze do roku 2018, ale zapowiadam tutaj w Stalowej Woli, że decyzję po to, żeby polski biznes, także Termika mogła podjąć, są potrzebne bardzo szybko, dlatego że dzisiaj biznes, szczególnie w inwestycjach długoterminowych, takich jak energetyczne, musi mieć bardzo czytelne warunki, pewne także wyliczania i kosztów, i przyszłych uzysków. Dlaczego Stalowa Wola jest tak ważna? No po pierwsze, mamy tu tradycję Centralnego Okręgu Przemysłowego i pokazuje, że w dużo trudniejszej rzeczywistości II Rzeczpospolitej potrafiliśmy realizować rzeczy wielkie. Dzisiaj nam tej odwagi w przełamywaniu trudności, konsekwentności, umiejętności działania, budowania nowej generacji polskiego przemysłu i polskiej gospodarki jeszcze bardziej trzeba niż za czasów Eugeniusza Kwiatkowskiego, bo wyzwania są wcale nie mniejsze niż wtedy, kiedy były w latach 30. One wiążą się z pogłębiającym się procesem globalizacji i tego, że w dalszym ciągu przemysł z Europy ucieka, a my chcemy udział przemysłu, szczególnie nowoczesnego, wspartego także bardzo silnym B+R, wykorzystującym to, co w polskiej gospodarce najlepsze, najbardziej atrakcyjne z punktu widzenia przyciągania kapitału zagranicznego i pobudzania inwestycji kapitału polskiego, czyli kapitał ludzki, chcemy jeszcze rozwijać. Ważne jest też to, że ta Stalowa Wola pokazuje bardzo wyraźnie, że możemy uzyskiwać tu określoną wartość dodatnią. Zwracam uwagę, że w kompleksie istniejącym dotąd przemysłowym jest modernizowana na wyższym poziomie efektywności wytwarzanie energii i wytwarzanie ciepła. To jest także stabilizowanie miejsc pracy już wkrótce, bo w perspektywie przed rokiem 2020 na Podkarpaciu nie będzie energetyki węglowej. Będzie energetyka odnawialna, będzie energetyka oparta o kogenerację o najwyższych światowych wskaźnikach. Cieszyć się trzeba z tego, że będzie tu posadowiony najnowszej generacji turbina. To pierwsza światowa półka, ale w sposób szczególny podkreślam, że w kontrakcie na placu budowy przede wszystkim są polskie firmy i znaczna część tego, z czego jest budowana i konstruowana od cementu po stal, to wszystko są wyroby pochodzące z naszej gospodarki. To jest właśnie wspólne działanie i Tauronu, i PGNiG-u. Jak Państwo pamiętacie, w roku 2013 przez dłuższy czas trwała otwarta debata, gdzie jednym z argumentów dla tych, którzy nie chcieli budować Opola 5, Opola 6, bo twierdzili, że jest nieefektywny, wskazywałem, że obok Tauron, dużo słabiej wywianowana w czasie transformacji polskiej energetyki grupa, miała odwagę jednak podjąć daleko idące decyzje inwestycyjne i to trzeba docenić i to też trzeba wspierać. Pamiętajmy też, że filozofia działania Tauronu jest następująca, że obok wytwarzania ma także przesył, ma sieci energetyczne, ale także jest największym dostawcą energii dla konsumenta. Dlaczego stawiamy w dużych miastach na kogenerację gazowo-parową? Dlaczego chcemy, aby wielkie aglomeracje wykorzystały także ten potencjał, który pochodzi w ramach realizacji coraz lepiej Ustawy o odpadach komunalnych. Dlatego, że chcemy wykorzystać w polskim miksie energetycznym każdy potencjał, bo chcemy nie być nie tylko wytwórcą netto energii, ale chcemy być jej eksporterem. Jednocześnie zaś umacniamy polskie bezpieczeństwo energetyczne, bo Polska jak żaden kraj, nie tylko Europy Środkowo-Wschodniej, wyciągnęła wnioski z napięć energetycznych sprzed kilku lat między Rosją i Ukrainą. Stąd z satysfakcją Państwu komunikuję, że podnieśliśmy w ostatnich kilku latach, podwoiliśmy stan naszych magazynów, że w ten sezon, który będzie jesienią, będziemy wchodzili z rekordowymi zapasami nie tylko rezerw państwowych, ale także zapasami na poziomie handlowym, że już wkrótce przetniemy wstęgę na tysięcznym kilometrze gazociągów, że jesteśmy w wielkiej fazie dużych inwestycji, jeśli chodzi o przesył energetyczny sieci. W zeszłym tygodniu uczestniczyłem pod Warszawą w bardzo ważnym pierwsze miejsce realizacji mostu energetycznego w Ołtarzewie pomiędzy Polską i Litwą. Duże zadanie za 200 milionów z najnowocześniejszą stacją transformatorową funkcjonującą dzisiaj w Europie, wykorzystującą nowe technologie i techniki, takie, które pozwalają tą gigantyczną stację transformatorową, która może generować wyjścia na poziomie 400 kV, 220 i 110, a takie energia będzie wytwarzana o tym kilowoltażu właśnie tutaj w Stalowej Woli, rozprowadzić, uwaga, z powierzchni stacji, która ma tylko 4, a nie 20 parę hektarów, gdyby była typową, klasyczną, starej generacji stacją na powietrzu. W związku z tym cieszę się, że mamy zaawansowanie tego obiektu na poziomie 70%. Pod Dęblinem jest już turbina. Prawdopodobnie trzeba będzie skorzystać jednak jej dostarczenia jej drogą lądową, nie wodną, dlatego że mamy niski stan wód. I cieszę się, że dzisiaj odwiedzę także instalację OZE, dlatego że w środowisku jest dużo niepokoju o ostateczny kształt rozwiązań OZE, z pewnością wsparcia, szczególnie w zakresie wykorzystania energetyki opartej o biomasę. Stawiamy się więc do Państwa dyspozycji.